Z tej dziury wychodzi trochę porów. To jest amunicja, więc może zostawimy sobie ją na później. Okej. No i to jest bez sensu, że znowu kolejni idą. O, goni mnie! <laughs> Szybko, szybko. O nie. Ugryzł mnie. No ale tym sposobem to my szybko się tutaj wystrzelamy z wszystkiego. No potrzebujemy koniecznie lepszej amunicji. No, atakują z wszystkich stron.
Requires further days.
Tutaj na dole ten się czai za... Ej, stary. Kurczę, no. Jest to dosyć trudne. <laughs> Okej, widzimy już pierwszy reaktor. Dobra, ustawmy się. Potrzebujemy uzupełnić szybko życie, także na wszelki wypadek ja robię save'a.